No i dostaliśmy gameplay, moi drodzy. Mnie totalnie to zaskoczyło, że dostaliśmy go na PlayStation Showcase, ale wydaje mi się, że to jest dobra decyzja z tego względu, że PlayStation miało o wiele większą widownię niż miałby Ubisoft Forward, dlatego jak najbardziej dobra decyzja Ubisoft. No a my dzisiaj przyjrzymy się temu, co takiego zostało ukazane na tym gameplayu, a tutaj będzie zawarte m.in. nowa umiejętność, nowe elementy parkouru, ulepszenie walki, no i zobaczymy sobie pierwsze spotkanie z mentorem Fuladh. Tak więc zapraszam do materiału. No i tak też zacznijmy sobie od samej narracji, jaka jest prowadzona w tym gameplayu, a mowa tutaj o narracji Roshan, która to brzmi jak wyjęta z questa, w którym Basim zostaje poddany próbie czy też testowi, prawdopodobnie po treningach, które odbył z Roshan.
You have died and been reborn.
A ta zwraca się do niego mówiąc: umarłeś, a potem się odrodziłeś, co sugeruje nowy początek w barwach Bractwa Ukrytych. Muszę przyznać, że pierwsze i ogromne wrażenie robi samo miasto. Piękne, kolorowe, połączenie pustynnych odcieni wraz z intensywną czerwienią strażników, a kończąc na niebieskich kopułach meczetu. Coś pięknego. Do tego miasto jest ciasno zabudowane, czytaj idealny powrót do korzeni. Natomiast aż tak kolorowa nie jest liczba NPC na ulicach miast, gdzie możemy chociażby w pierwszej scenie tego zwiastuna zobaczyć, że no jest ich liczba taka normalna, powiedziałbym nawet, że coś w ilości tej, która miała miejsce w Assassin's Creed 1. A jak słyszeliśmy, mieliśmy uzyskać ilość porównywalną z Assassin's Creed Unity, co się nie stało. Kolejne ujęcie jest na Ubisoft Originals, czyli rzut na cały Bagdad. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że prawdopodobnie sam początek gry. Lecz Basim posiada tutaj już strój z Bractwa Ukrytych, no co niszczy całą moją teorię. No ale prawdopodobnie coś w tym rodzaju dostaniemy na sam początek gry. Kolejno mamy pokaz parkouru. Z tego co zobaczyliśmy, nie było to nic nadzwyczajnego. Podstawowe skoki, rodem wyjęte z pierwszych części franczyzy. W sumie potwierdziły się przecieki z początku, jak chociażby narożne haki, które pozwalają na to, by szybko dostać się za róg budynku, nie schodząc z wysokości, linki, które to wyrzucają nas od razu na poziom dachu, czy wślizgi, które to swoją drogą dostaliśmy dość późno w Valhalli. No a samą nowością dla serii Assassin's Creed będą tyczki, dzięki którym będziemy mogli przeskakiwać w miejscach większych odległości między budynkami. Następnie mamy szybki segment, w którym widać, jak strażnik w znany nam sposób alarmuje pozostałych, bomby dymne, wspinaczka, no i pierwszy skok wiary. Kolejne ujęcie przedstawia nam planowanie skrytego przedostania się do jednej z placówek, no i tutaj właśnie widzimy pierwszy raz mentora Fuladh, który, co ciekawe, był już wspominany w notatkach w biurze Haythama w naszej przystani w Valhalli. Z dialogu, który z nim prowadzimy, wynika, że jedną z możliwości, by dostać się do środka, będzie przekupienie strażników, co jest kolejną nowością w serii. Następuje szybki pokaz umiejętności skrytobójczych Basima, do tego również i kradzież dokumentów, co jest swoistym mrugnięciem oka do początku serii Assassin's Creed, a wszystko to zwieńczone osiągnięciem swojego celu bez wszczęcia alarmu. No i tutaj przechodzimy do walki i od razu mamy pokazaną nową umiejętność, o której wspomniał już jakiś czas temu jeden z insiderów, a konkretnie chodzi o możliwość zaplanowania szybkich eliminacji, lecz tylko w wybranych strefach. Tutaj widzimy coś na miarę wzroku orła, w sumie to może być po prostu on, a następnie pojawia się cień naszej postaci, przedstawiając, jak będzie wyglądać cała eliminacja. Muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawy feature, aczkolwiek wydaje mi się, że musiałbym go najpierw sam sobie sprawdzić, gdyż wydaje mi się, że jest to zabranie kontroli z rąk gracza na poczet po prostu bardziej efektywniejszych i szybszych eliminacji. Dajcie znać, co wy uważacie o tej umiejętności. Następnie pozostaje nam już się napawać szybką kompilacją walki, która to wygląda na zdecydowanie bardziej dynamiczną w stosunku do tej z Valhalli, jak na Basima przystało, gdyż już nawet w poprzedniej części, gdy obserwowaliśmy go w walce, wyglądała ona jak całkowicie z innego świata. Muszę przyznać, że bardzo dobrze wyglądają te nowe ruchy. W sumie to teraz tak myślę, że te ulepszenia walki mogłyby się tyczyć tylko i wyłącznie finisherów, aczkolwiek nie zabierajmy sobie tak szybko nadziei na tak dobrą walkę.
The stage is yours, Basim.
Pozostałe ujęcia przedstawiają klasyczne eliminacje znane chociażby z Valhalli.
The stage is yours, Basim.
Ostatnie kilka scen z gameplayu przedstawia zarówno ogromny meczet ulokowany w samym centrum Bagdadu, jak i super efektowną eliminację jednego z końcowych celów, które to robią naprawdę mocne wrażenie. Podsumowując, gameplay sprawia wrażenie o wiele bardziej dynamicznego, zarówno pod względem przemieszczania się, ale w szczególności jeżeli chodzi o walkę, która to ewidentnie została ulepszona. Jeżeli chodzi o parkour, to wydaje mi się, że nie tyle jest to zaleta jego poprawienia, bo ewidentnie on nie dorównuje, ba, nawet nie jest blisko Unity, to raczej wynika z zagęszczenia budynków na tak małej powierzchni, co moim zdaniem zawsze było i tutaj również będzie ogromną zaletą. Sama gra wydaje się być bardziej wyreżyserowana, a chodzi mi tutaj chociażby o umiejętność, o której wspomniałem, ale również o eliminację celów, dla przykładu ostatnia scena z trailera.
Find the stillness and let go.
Zapewne jest to mocno powiązane z trybem śledztwa i możliwościami, jakie mamy dostać w postaci Black Box Infiltration Missions, czyli kilkoma sposobami na eliminację tego samego celu, jak to miało miejsce chociażby w dodatku do Valhalli Oblężenie Paryża.
We will be watching.
A no właśnie, bo nie wspomniałem jeszcze o jednej ważnej kwestii, która to została ujawniona w zwiastunie dotyczącym edycji Deluxe, a konkretnie w opisie tego zwiastuna, a chodzi mi tutaj o farbowanie ubrań, które właśnie tam jest wyszczególnione. I moim zdaniem będzie to pewnego rodzaju substytut dla tych wszystkich zbroi, które zbieraliśmy w Valhalli i po prostu dostaniemy tutaj jeden styl, że tak powiem, jedną zbroję, której będziemy mogli zmieniać kolory. Aczkolwiek to są tylko moje spekulacje. No a na tą chwilę to jest wszystko, co przygotowałem. Jeżeli pominąłem czegoś, nie zauważyłem w gameplayu, to dajcie znać obowiązkowo w komentarzu. No a ja Was zapraszam na streama, gdyż przechodzimy tam aktualnie Assassin's Creed 2, żeby sobie odświeżyć fabułkę. No i To było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, cześć, cześć.